Witam wszystkich. Czy nie zastanawia was to, że ludzie, którzy na co dzień uważają się za jakichś Europejczyków, obywateli Unii Europejskiej, synów czy córki Mittel Europy, dla których polskość to w ich mniemaniu nienormalność, a na co dzień wstydzą się języka polskiego za granicą i rozmawiają tam po angielsku, jakimś trafem budzą w sobie wewnętrzne pokłady turbopatriotyzmu w momencie, gdy jakieś ugrupowania antysystemowe z Polski i z Niemiec dogadają się we wspólnej sprawie na rzecz walki o suwerenność narodów w Europie. Ci sami ludzie, którzy są za tym, by jakieś polskie i niemieckie ugrupowania systemowe odbierały nam resztki naszej suwerenności, nagle atakują, gdy porozumieją się środowiska, które chcą bronić naszej suwerenności lub bronić suwerenności nawet wszystkich krajów w Europie. Weźmy na przykład sprawę porozumienia Nowej Nadziei z AfD, o której jest teraz głośno. To wszystko zadałem w formie pytania naszej nowej europosłance Ewie Zajączkowskiej-Hernik i swoją wypowiedź rozpoczęła krótką, aczkolwiek trafną wypowiedzią. Goebbels byłby dumny. Także moi mili, nie ulegajmy propagandzie, walczmy o wspólną sprawę na rzecz suwerenności krajów w Europie i wspierajmy wszystkie porozumienia na rzecz tego, abyśmy mogli żyć w miarę normalnej sytuacji. Dziękuję.